Co my tu mamy? Nowy Doom zapowiedziany. Doom the... Nie. Coś tam Ages.
The Dark Ages, tak.
No,
Generalnie, bo tak, jak już na początku wspominaliśmy, Doom też jest, jakby nie patrzeć, własnością Bethesdy.
Bethesdy.
I to jest jedna faktycznie z takich bardziej udanych serii, może tytułów, które udało im się wypuścić pod swoimi skrzydłami. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam. Tego pierwszego Dooma przeszedłem, w Eternala jeszcze nie grałem, ale to jest to samo, więcej, jeszcze bardziej rozbudowane i oprócz tego jest muzyka, to jest... <laughs> No, ja wiem, że często to mówię, pewnie zauważyliście, że ja generalnie mam duże gdzieś tam pociągi co do muzyki w grach komputerowych, ale tak soczystej, tak mięsistej, tak rozpierdalającej głowę muzyki, jak w Doomach, czy to w tym Eternalu, czy w tym z 2018 roku. 2018, tak? 2016? O kurde, to z 16 jest. No dobra, no to Doom 2016 i Doom Eternal mają tak niesamowicie potężną muzykę, że no gniecie jest nieporównywalna z niczym innym. To jest styl muzyki z Dooma, koniec, kropka. Ona pompuje tak niesamowite ilości adrenaliny właśnie do krwi, tak dynamizuje każde starcie, że no, jestem absolutnie pełen podziwu, jak dobrze można zdynamizować grę samą muzyką, samą takim nieskażonym ugrzecznieniem, poziomem brutalności, jak ten Doomguy wpierdala tą wkurwioną pięść temu, nie wiem, impowi prosto w pysk i mu wyrywa oko, albo bierze, podbija do jakiegoś demona, urywa mu rękę, zabija go tą ręką, jeszcze mu kopa potem sprzedaje. No, czysta, nieskażona niczym agresja z bardzo dobrym, bardzo zręcznościowym systemem strzelania. No, czysta poezja. Naprawdę, jeżeli nie graliście w którejś z tych Doomów, totalnie, totalnie polecam sobie zagrać chociaż tego pierwszego, bo on jest w jakichś śmiesznych pieniądzach. Pewnie macie już tego dość, ale <laughs> na Instant Gamingu Doom Eternal jest za 31 zł. Także naprawdę grzech nie skorzystać, a pierwszy ten z 2016 jest za 16 zł. To jest 81% taniej niż na Steamie. Także totalnie, totalnie, totalnie polecam sobie zagrać. Jest niesamowicie dobra, dynamiczna, zręcznościowa, brutalna, bardzo, bardzo dobrze zoptymalizowana gra. Dobra optymalizacja Bethesda i to idzie razem ze sobą.
Także no niesamowite połączenie, nie? Styl graficzny jest też super zrobiony. Jest taki lekko stylizowany na powiedzmy taką <laughs> animację Disneya może, coś w tym stylu. Więc będzie się bardzo wolno starzała ta gra i pójdzie na każdym, absolutnie każdym kartoflu. Ta gra jest tak dobrze zoptymalizowana, że to powinno być pokazywane jako wzór, w jaki sposób się gry powinno optymalizować. I bo tak pierdolę o technikaliach, a jeszcze nie powiedziałem, o czym jest gra. Generalnie jesteśmy gościem, który jest na stacji badawczej na Marsie i nakurwia się z legionami piekielnymi, które na tej Marsie się wykluwają. To w zasadzie tyle. Reszta fabuły nie jest na tyle istotna, żebym ją tutaj przytaczał. Chodzi o to, że jesteście wkurwieni, demony są waszą ofiarą i to one powinny się bać was. Brutalność, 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 tempo, muzyka, to tworzy taki piękny, to jest tak, jakbyście wpierdolili Legion Piekielny do Thermomixa. To mniej więcej jest obraz walki po każdej arenie. I generalnie akcja działa się w niedalekiej przyszłości, mówię na stacji kosmicznej w Marsie. Nie wiem, jakie będą dokładnie realia, czy tam mechaniki, które wprowadzą nas w średniowiecze, no bo podtytuł The Dark Ages sugeruje, że będziemy przeniesieni do tych mrocznych wieków. I tutaj jestem bardzo ciekawy, jak będzie to wyglądało, bo oprócz tego, czego oczekuję, tego samego poziomu brutalności, tak samo rozpierdalającej muzyki, mieczów, toporów, kusz i tego, i jakichś tam garłaczy, takich, wiesz, takich bardziej oldschoolowych typów broni. I to będzie tak dobrze grało, to jest przepis na sukces, to musi być dobre. Jeżeli zrobią dokładnie to samo, tylko zrobią modyfikację graficzną, że to będzie właśnie w tym stylu Mrocznych Wieków utrzymane, to jest gwarantowany sukces, nie? I mam szczerą nadzieję, że się gdzieś jednak pojawi w tym roku jeszcze. Nie wiem, czy pojawiła się jakaś konkretna data zapowiedziana na premierę, ale bardzo, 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 bardzo czekam na to, aż się pojawi i no, mam nadzieję, że pojawi się gdzieś, bo to tak te poprzednie Doomy się pojawiały w okresie świąt, czy przynajmniej mi się tak kojarzą, że one jakoś tam listopad i tak świąteczny czas, wszyscy tutaj fajnie, tutaj jakoś tak wesoło, świąteczna atmosfera, rodzinne spotkania, a tu słuchawki nakurwiacie flaki, wszędzie wybuchy, nie? Demony. <laughs> Także mam nadzieję, że w tym roku się pojawi, znaczy bardzo bym chciał, ale nie chcę wam wymyślać, kiedy data premiery będzie. Możemy sprawdzić. Doom Dark Age. Czy coś widzimy? Bardzo, bardzo dobre przygotowanie do tematu. Nie, to na razie na showcase'ach. Nie, chyba jeszcze nie ma daty podanej.
No niestety. Ale bardzo czekam. A ty, Socku, jak tam miałeś do czynienia z tymi nowymi Doomami? Albo tylko, nie wiem, z tymi starszymi? Jakieś oczekiwania?
Nie no, ja grałem w jedynkę, grałem trochę w dwójkę, ale dwójki nie przeszedłem. Trójka mnie ominęła, Eternal mnie ominął, no i co? Wiem, że fajną ma muzykę, bo czasem sobie puszczam. No ale no nie jestem w stanie ci nic więcej powiedzieć.
No, co do samej muzyki mam o tyle obawy, że wiem,
No. Ja znowu muszę ZW, sorry.
że tam były jakieś kwasy między samą Bethesdą a tym autorem muzyki, tym twórcą. Coś tam poszło, jakieś prawa autorskie, coś, że go tam ciśli za bardzo, żeby tą muzykę stworzył. No i trochę się kwasów porobiło. Oni potem jakieś część z tej muzyki, z tego co kojarzę, oni udostępnili w ogóle już w internecie. Nie powiem wam dokładnie, o co chodziło, bo to już było dość, dość dawno temu. Wiem, że było spora awantura pomiędzy właśnie twórcą tej muzyki a samą Bethesdą. Do tego stopnia, że obawiam się, że następna część może mieć zmienionego artystę, jeżeli albo użyją tych samych kawałków, w co raczej wątpię, bo tutaj będą pewnie spisywane jakieś umowy licencyjne, także wątpię, że jeżeli się pożarli, że gość się zgodzi użyć jeszcze raz tych samych kawałków, no i poza tym gracze będą chcieli czegoś nowego, co jest coś, czego jeszcze nie znają. No więc prawdopodobnie będą musieli wynająć kogoś innego, kto zrobi jakąś wariację tych utworów na właśnie te mroczne wieki. I tutaj obawiam się, że może to nie być aż tak dobre jak pierwowzór, no bo to będzie dalej klon, czy tam próba odtworzenia tego, co zrobił ktoś inny. I może to nie być tak dobre. Tutaj mam lekkie takie z tyłu głowy, że gdzieś tam no to jest dalej dzieło Bethesdy a Bethesda to Microsoft, a Microsoft lubi się wpierdolić z różnymi dziwnymi rzeczami ostatnio do gier. Także gdzieś mam ten głosik, który mówi, że jednak nie kupować preordera, no ale mam nadzieję, że tak dobrej serii jak Doom, no to byłby hat-trick, nie? Trzecia bardzo, bardzo dobra seria, znaczy bardzo dobra część z udanej serii. To byłaby naprawdę dobra statystyka i liczę na to, że pyknie. No niestety w obecnych czasach giganci, którzy byli tak jakby pewniakiem na rynku, że mówiło się, a Blizzard, no to dobra gra wyjdzie, nie? No i niestety doszliśmy do takiego momentu, że o, niedopasowana para, dziękujemy bardzo za subika. <laughs> Dzięki, Jona.
Borobongo, czuj się zaproszony. Wszystko dzięki Jonie. Także, no mówię, gdzieś tam takie duże legendy, gwiazdy powiedzmy gamingu, jak właśnie Bethesda, Blizzardy, EA, którzy byli dużymi graczami, czy tam Ubisoft robił kiedyś bardzo dobre gry, przecież te Raymany, Asasyny, to Far Cry'e, no, to są dobre serie, ale no jesteśmy w czasach, w których to są coraz bardziej korpo, a coraz mniej gamingowe i tam się liczą słupki w Excelu, nie? Także jeżeli coś się zaczyna nie zgadzać, no to cięcia, to się ma sprzedać, a nie dobrze grać i to zaczyna być coraz bardziej komercyjny produkt techniczny niż jakieś tam dzieło, jakichś tam zapaleńców. No i raczej ostatnio bardziej z większą nadzieją patrzę na rynek double A-ów tak naprawdę. Właśnie typu gry, typu tam Hi-Fi Rush, czy tam Helldivers 2 właśnie, bo to są gry, które pokazują, że faktycznie da się robić gry z pasji, okej, one nie zarabiają tyle, co powinny zarabiać, chociaż myślę, że Arrowhead od Helldiversa nie narzeka na zarobki po swojej premierze. I to widać, że to w tej branży double A bardziej się chce, są bardziej świeże pomysły, jest większa wola do zaryzykowania, nie? Do zrobienia czegoś nowego, unikalnego, świeżego, tak żeby się w to po prostu dobrze grało, a nie tylko dobrze sprzedało, nie? Bo to, co się dobrze sprzedaje, no to wiadomo, Fify, co tam, Call of Duty, nowe Battlefieldy, to jest to samo, ludzie lubią kupować to samo, drugie tyle samo, czy tam Diablo 4, ludzie lubią jeszcze raz zapłacić za to samo, zapłacić za dodatkowy skin do broni, zapłacić za konika. No, to, co się obecnie dzieje w gamingu, jest bardzo niepokojącym trendem i niestety raczej bym się nie spodziewał szybkiej poprawy i dlatego coraz bardziej się gdzieś tam na tego double A zerkam. A w ogóle czaternia, jeżeli jeszcze nie wiecie, to na Steamie jest do odebrania za darmo. Bardzo polecam sobie pyknąć. Ja tej gry totalnie nie znałem. Jeżeli jesteście fanami uniwersum Warhammera 40 000, to jest Warhammer 40 000 Gladius Relics of War. Dostępny na Steamie z tego co kojarzę do 30 maja, czyli do czwartku. Jeżeli jeszcze nie odebraliście, polecam sobie odebrać. To jest taka strategia turowa z heksami, na której właśnie się wygląda bardzo planszówkowo. Właśnie wykonuje się tam swoimi jednostkami ruchy, atak, przejmuje się jakieś tam obszary na mapie, które generują nam surowce, rozbudowuje się bazę. Każda z ras w Warhammerze ma jakieś tam swoje funkcje, czy tam cele, żeby zwyciężyć. Każdy ma swoje osobne taktyki, rozwój i no, wyglądają całkiem, całkiem przyzwoicie. Znaczy, na razie grałem 2 godzinki, także jestem totalnym, totalnym leszczem. W ogóle nie umiem w tą grę jeszcze grać.
Ale ma naprawdę sporą głębię i zapowiada się na to, że już wiem, w co będę napierdalał w długi weekend. Wygląda to rewelacyjnie, animacje są bardzo ładne, cała mapa jest fajnie wymodelowana, czuć tą potęgę taką tych właśnie tych jednostek, jak wypierdalają serię z tych bolterów się nazywają, tak? U Space Marinów, te podstawowe karabiny maszynowe, to czuć, jak ta seria kosi tych, nie wiem, tam nekronów czy kogoś, to równo jak zboże się kładą na ziemi. <laughs> Fajne, fajne, bardzo polecam.